Dwustu dwudziestu zuchów, harcerzy i osób niezrzeszonych w Związku Harcerstwa Polskiego uczestniczyło w obozie prowadzonym przez instruktorów Z H P oraz nauczycieli na terenie bazy harcerskiej w Piecniku. Przez dziesięć dni uczestnicy brali udział w wielu różnorodnych zajęciach.
Poznaję dużo przyjaciół, miło spędzam czas i się nie nudzę. Jak wakacje są, to pewnie bym siedziała w domu i oglądała telewizor albo grała na komputerze.
Super, a powiedz mi, a jak oceniasz ten obóz w ogóle, ten w Piecniku? Podoba Ci się tu?
Pewnie najlepszy jest. Zawsze coś robimy ciekawego, nie nudzimy się. Dużo wspaniałych osób jest.
E, Harcerzem jestem dlatego, że mój starszy brat nim wcześniej był i to mnie zainspirowało. A na obozy jeżdżę, żeby spotykać nowych ludzi i dobrze się zabawić i oderwać się od tego codziennego życia.
Zuchy i harcerze zwiedzili między innymi wyspę Wolin, gdzie zapoznali się z tradycjami wikingów, zwiedzali bunkry wału pomorskiego, karmili żubry i znajdowali rysie. Jedną z lokalnych atrakcji, którą rozpoczęli harcerze wypoczywający w Piecniku, jest Parada Żubra. W tym roku zbiegła się ona z odwiedzinami starosty czarnkowsko-trzcianeckiego.
No dzisiaj musiałem być w Piecniku, w stanicy harcerskiej, bo dzisiaj jest święto. Święto ogromne, bo święto żubra. Trafiłem na uroczystość, która pozwoliła e, dzieciom, czyli e, zuchom i harcerzom, na własną innowację różnych pomysłów na temat i wyobrażenia żubra. Dzisiejsze święto jest także takim przesłaniem, jeśli chodzi o ekologię, czyli dbajmy o zwierzęta, dbajmy o ekologię i dbajmy o to, żeby zachować naturalne środowisko nie tylko dla siebie, ale także dla wszystkich zwierząt, które, które zamieszkują lasy.
Od ponad trzydziestu pięciu lat stanica kierowana przez komendanta harcmistrza Edwarda Joachimiaka skupia wiele dzieci i młodzieży z terenu powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego. Ale nie tylko. W trakcie obozów organizowanych przez instruktorów Z H P wypoczywają również dzieci z Wronek, Poznania, Swarzędza, Bydgoszczy i Mirosławca. Obóz w Piecniku w dwa tysiące szesnastym roku jest największym tego typu zorganizowanym wypoczynkiem nie tylko na terenie naszego powiatu, ale również w Wielkopolsce.